Wieńce dożynkowe i chleb dożynkowy to główne atrybuty tradycyjnego na wsi święta plonów. Tak też świętowano w tym roku podczas dożynek powiatowych w gminie Osiek w powiecie brodnickim. Chleb upieczony z tegorocznej mąki starostowie dożynek przekazali staroście brodnickiemu Piotrowi Boińskiemu.
Dzisiejszymi uroczystościami w Osieku podsumowujemy cykl dożynek gminnych, które już odbyły się na terenie powiatu brodnickiego. Wszak, szanowni państwo, w tym roku 4 sierpnia nie było już na brodnickich polach żadnego zboża, co zdarzyło się po raz pierwszy od wielu lat. Dzisiaj wręczamy odznaki ministra rolnictwa zasłużony dla rozwoju wsi, ale także honorujemy wyróżnieniami starosty tych, których minister nie odznaczył. Też honorujemy koła gospodyń wiejskich, które, powiem tak, tak pięknie nam te uroczystości dzisiejsze przygotowały i te wieńce dożynkowe no, są pełne podziwu. Będziemy też honorować ludzi, którzy dla rzecz wsi pracują, bo to też od ich obsługi tego wysiłku zależy to, co na wsi się dzieje.
Niestety ten rok pod względem uprawy i zbiorów plonów nie był dla rolników zbyt łaskawy. Zbiory są znacznie mniejsze niż w latach ubiegłych.
Tegoroczne plony, za które w dniu dzisiejszym dziękuję Powiat Brodnicki wraz z wszystkimi rolnikami i gminą Osiek, nie był przychylny dla rolnictwa. Tegoroczne zbiory są około 30 do 60% mniejsze w zależności od rodzaju uprawy, jak również od położenia. Te opady punktowe, które wystąpiły, decydowały często o zbiorach, o plonach. Bardzo trudny rok dla producentów bydła, gdyż zbiory traw pastewnych roślin są zdecydowanie mniejsze i będą oni mieli problem z utrzymaniem swojego stad, swojego potencjału produkcyjnego. W związku z tym na pewno wzrosną koszty utrzymania tych zwierząt, a czy pójdą za tym ceny, które otrzymują, to sprawa trudna. Ale co pozytywne jest, że skończone wcześniej żniwa pozwolą na szybkie przygotowanie, chociaż w bardzo trudnych warunkach, pól pod przyszłoroczne zbiory i rolnicy z optymizmem będą patrzyli pod kolejny rok.
Podczas uroczystości wręczono także nagrody przyznane w konkursie wieńców i ozdób dożynkowych, na który zgłoszono 26 dzieł. Pierwsze miejsce zdobył wieniec Koła Gospodyń Wiejskich w Górznie. Koło Gospodyń Wiejskich Brudzawy natomiast otrzymało pierwsze miejsce w kategorii ozdoba dożynkowa.